Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo. Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo. Kiedy duch i serce jest silniejsze niż ciało, to ból wśród nieszczęść uczynił cię skałą. Tylu już przegrało, zabiła ich słabość. Ty wśród nich wyciągasz dłoń po wygraną. W każdym moim zwycięstwie jest pot i krew poświęceń. Chcę ubrudzić ręce, by wybudować szczęście. Ubrudzić ręce, by wybudować szczęście.
Pomysł na uliczne granie, uliczne działanie został zainicjowany przez grupę młodych ludzi. Generalnie młodzi ludzie realizowali ten projekt, przygotowywali i realizowali. Projekt ma dwa główne cele. Po pierwsze dotyczy on wolontariatu sportowego i, i stworzenia takiej grupy osób, która będzie zajmować się organizacją wydarzeń sportowych i organizacją wolontariatu sportowego, koordynowaniem wolontariatu sportowego. Drugim celem, bardzo ważnym, też bardzo istotnym, jest integracja różnych, różnych grup, różnych środowisk społecznych, aktywizacja pewnych też społeczności dla, właśnie dla tej, dla tej integracji.
Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo. Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo. Nie czas wątpić, nie się bali, silniejsza ma być wiara, a przeciwności spara rozwalać jak taran. Czas spalać granice starań i przekraczać słabości ciała. W każdym moim zwycięstwie jest pot i krew poświęceń. Chcę ubrudzić Ręce, by wybudować szczęście. Ubrudzić ręce, by wybudować szczęście.
Projekt też mówi dużo o ludziach wykluczonych społecznie, tak, tak, tak nazywanych wykluczanymi. Ludzie, którzy mają jakąś trudność w życiu. I, i, i dzięki piłce nożnej, dzięki piłce nożnej ulicznej tą trudność, walczą z tą trudnością, tak? I, i, i próbują ją jakoś pokonać. To są takie dwa zasadnicze cele tego projektu.
Na ziemię powaleni, wstajemy, nie giniemy. Ta krew już raz przelana, nie wyschnie wciąż i płynie. Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo! Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!
Projekt jest głównie finansowany z programu Młodzież w Działaniu. Składa się na niego trzy turnieje piłki nożnej ulicznej. Pierwszy młodzieżowy, drugi różnych grup i środowisk społecznych i trzeci uliczne Euro Cieszyn dwa tysiące dwanaście. A także szkolenia dla grupy inicjatywnej, szkolenia dla wolontariuszy przygotowywujące ich do, do organizowania imprez, do, do tego, czym jest wolontariat, wolontariat sportowy, do, do pewnej też integracji, współpracy i zasad współpracy ze sobą. Na projekt składa się też wyjazd studyjny do Wrocławia, na Wrocław Cup, czyli na Międzynarodowe Mistrzostwa Polski Środowisk Bezdomnych i, i Trzeźwościowych w piłce nożnej ulicznej. Do projektu zostali zaproszeni głównie młodzi ludzie i, i tak jak już wcześniej też mówiłem, to oni realizowali ten projekt i, i, i to oni tutaj walczyli i, i to jest ich praca.
Na ziemię powaleni, wstajemy, nie giniemy. Ta krew już raz przelana, nie wyschnie wciąż i płynie. Na ziemię powaleni,
Ta impreza organizowana jest po raz pierwszy. Co skłoniło Was do zapisania się do wolontariatu w takiej imprezie?
No, żeby zintegrować się ze znajomymi to na pewno, żeby zrobić coś pożytecznego, bo jeżeli możemy pomóc, to warto pomagać w sumie.
Czy taka impreza powinna być zorganizowana za rok?
Tak, oczywiście, bo wszystkie grupy społeczne się wtedy integrują i mogą y, się bawić, mogą się pokazać, tak jak bezdomni czy księża. Możemy się wspólnie bawić i cały Cieszyn w tym bierze udział, czyli coś znakomitego.
Rozmawiamy z...
Komendą Powiatową Policji w Cieszynie.
Spocznij. Mamy, ki- <laughs> Mamy kilka pytań.
Dziękuję.
Przede wszystkim, jak się bawicie?
Super, impreza jest rewelacja, pogoda nam dopisała, atmosfera na boisku jest fantastyczna, nikt się nie kopie, wszyscy grają naprawdę fair play.
Co sprawia najwięcej radości?
No to, że możemy się z takimi fajnymi ludźmi spotkać z całej Polski, gra z reprezentacją y, osób bezdomnych, mistrzami świata, to jest naprawdę nobilitacja.
Czy taki rodzaj imprezy może integrować różne grupy społeczne?
No wie pani co, to jest pytanie retoryczne.
Rozumiem, że tak. Jak się podoba?
Bardzo fajnie, nawet uczestniczyliśmy.
Ja nie uczestniczyłam, bo mam kontuzję, ale brat uczestniczył. Bardzo fajna impreza, świetna.
Młodzież dobrze działała, ulicznie działała, bo wszystkie trzy turnieje zakończyły się sukcesem organizacyjnym i, i sukcesem też ze strony odbiorców i zawodników, i publiczności. I turnieje się podobały, i piłka nożna uliczna na rynku w Cieszynie się podobała. I dużo jest sygnałów i głosów o tym, żeby, żeby taki turniej powtórzyć, żeby takie imprezy działy się znowu. Też duży, dużym sukcesem też się zakończył, myślę, odbiór też tej integracji społecznej, właśnie tego, że różne środowiska, bo grały tutaj osoby bezdomne, grały osoby uzależnione, grali prawnicy, grali policjanci, grali nauczyciele, grali wolontariusze, grali księża z ministrantami. Oni grali wszyscy razem i pokazali, że, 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 że w sporcie, w piłce nożnej, że, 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 że to ich łączy. I, i to też było bardzo dobrze odebrane przez, przez środowisko i, i myślę, że to jest ważne, bardzo ważne.
Co was skłoniło zatrzymać się tutaj na tym cieszyńskim rynku, bo widzę, że przechodzicie, przechodzicie, nagle zatrzymujecie się. Co was przykuło tutaj?
Przede wszystkim piękna pogoda i atmosfera, niepowtarzalna atmosfera Cieszyna i fajnie się tutaj rozerwać.
Jesteście z Cieszyna?
Nie, jesteśmy z Gdańska.
Co was tutaj przywiało?
Jesteśmy maturzystami, więc po maturze przyjechaliśmy sobie na tydzień w góry.
<laughs> Super, świetna wizja. E, wiecie, co się dzisiaj dzieje na rynku?
E, mniej więcej. Wiem, że jest pierwszy raz w historii jakiś tam...
Cześć, jak masz na imię?
Bartek.
Podoba ci się taka impreza?
No.
Przyszedłeś tutaj sam czy z rodzicami?
Sam.
E, wiedziałeś, że tutaj będzie taka impreza, czy przez przypadek?
Wiedziałem, bo już wczoraj też tu byłem.
E, I co myślisz o takim rodzaju piłki nożnej?
Że są bardzo fajne, żeby częściej takie robili.
A myślisz, jak było takie boisko do piłki nożnej w Cieszynie, to chodziłbyś na takie boisko?
No, chodziłbym.
A normalnie też grasz w piłkę nożną?
Chcę, chcę się zapisać.
E, lubisz piłkę nożną?
Tak, bardzo.
A przyszedłeś tutaj sam czy z rodzicami?
Sam, z kolegami przyszedłem.
Z kolegami, rozumiem, że to są twoi koledzy tutaj, tak?
Tak.
E, słuchajcie, a znacie zasady tej piłki nożnej, czy nie?
Wie, ja wiem tylko, że to jest piłka nożna uliczna i że, że wczoraj też było.
Gdyby było takie boisko do gry w piłkę nożną uliczną w Cieszynie, chodzilibyście na takie boisko chętnie?
Z pewnością, bo ja zawsze jak przyjeżdżam do babci, to zawsze z chłopakami gramy sobie u mnie na podwórku. Więc gdyby coś takiego tu było, to bym się bardzo cieszył.
E, czy słyszał pan kiedyś o zasadach gry piłki nożnej ulicznej?
Nie.
Czyli jest to dla pana także nowość?
Moja nowość, ale szybko połapałem.
E, a podoba się panu taki rodzaj piłki nożnej?
Bardzo, bardzo. Oby tak zawsze. Więcej.
E, myśli pan, że takie boisko do piłki nożnej ulicznej jest potrzebne w Cieszynie?
No jak najbardziej.
Myśli pan, że znalazło...
Kontuzji, nic, wszystko chłopcy grają jak trzeba.
No bardzo, bardzo fajnie jest. Pogoda dopisuje. No piłkarze też dobrze grają, więc wszystko jest okej.
E, co was skłoniło do zorganizowania takiej imprezy?
No skłoniło to, że teraz coraz częściej ta młodzież siedzi przed domem, przed komputerem. No i chcieliśmy, żeby trochę przez sport pograli sobie w piłeczkę, bo to jest o wiele ważniejsze niż właśnie siedzenie w domu i nic nie robienie. Przed telewizją i tak dalej.
Podzielam zdanie.
O, a pan Władek się na tym zna.
Co skłoniło cię do wzięcia udziału w tej imprezie?
E, co skłoniło mnie? No, to było tak, że ja wcześniej brałem udział w takich szkoleniach, które właśnie prowadził Wojtek Piszczek. No i dał nam e, cynk, że, że można tutaj coś, coś podziałać, pomóc przy organizacji. I się załapałem z paroma, z paroma znajomymi osobami.
E, czy normalnie też grasz w piłkę nożną?
No, czasami się zdarza, aczkolwiek jestem tu bardziej po to, żeby, żeby pomagać, e, fajnie się bawić innym niż, niż sam, samemu grać. Ja czerpię z tego przyjemność.
Okej, a co podoba ci się w tej imprezie najbardziej?
Chyba ta atmosfera, bo każdy, każdy każdemu pomaga, nikt nie jest na kogo jakoś, na nikogo jakoś wrogo nastawiony.
Jak podoba się panu impreza?
No, jest bardzo fajnie, atmosfera fajna, wszyscy się bawimy i wynik się nie liczy, ważne, że jest wszystko okej.
E, jest pan z reprezentacji Polski, rozumiem. E, co najbardziej podoba się panu w piłce nożnej ulicznej?
Atmosfera pełna, grupa, No fajnie jest.
Co was tutaj skłoniło do wzięcia udziału w tej imprezie?
Kochamy sport!
Nie, no tak pograć sobie, bo fajna impreza jest, zapowiadała się, no to przyjechaliśmy, nie?
E, skąd dowiedzieliście się o tej imprezie?
Ja ze szkoły.
A ja od niego. Według mnie właśnie streetball to jest coś fajnego, można triki porobić, coś pograć, a tu jest jeszcze tak fajnie do, o tyle, że nas losowo dobrali po prostu i nikt się nikt, z nikim nie znał, nie? No i tak teraz się w porządku gra.
Mam nadzieję, że mnie nie widać od pasa.
<laughs> Super. <laughs> E, dobra, jeszcze mam pytanie. Czy myślicie, że takie boiska są potrzebne w miastach takich jak Cieszyn?
Tak, to strasznie rozwija, mi się wydaje. Młodzież wtedy może pokazać swoje umiejętności i pracować nad tym.
To, to łączy, to łączy ludzi, no. Jest, jest i coś dla starszych, i coś dla młodszych, no to jest całkiem fajny aspekt.
Super, brakuje wam czegoś w tej imprezie? Dodalibyście coś może ujęli?
Nic dodać, nic ująć, idealnie.
Można, mogłoby być trochę zimniej, bo jest tak ciepło teraz, że to jest szok.
Jednak lepiej grać w słońcu niż w deszczu, wychodzę z takiego założenia. E, co wam się podoba w tej imprezie najbardziej?
A gdzie to będzie w wiadomościach, czy nie?
Wszędzie.
Wszędzie, ale no, to bym już krawat miałem założyć. Ty. Co wam się podoba? Fajne hostesy.
O, są wolontariuszki, nie hostesy.
Przepraszam,
E, Okej, e, jak myślicie, takie boiska są potrzebne do gry w piłki nożną?
Marii, co, co uważasz? Powiedz coś do mikrofonu, no nie wstydź się.
Myślę, że są potrzebne.
A,
Ale takie boiska też by się przydały.
e, a jak myślisz, dlaczego są takie boiska potrzebne?
Inny sport niż na Orliku.
Podobają się zasady gry w piłkę nożną uliczną?
Najlepszy napadzior jest właśnie, bo sobie stoisz za połową i czekasz, aż piłka przyleci, nic nie robisz. Tam tylko le leżaczek, możesz sobie opalać się i mówię, piłka przyleci, to wtedy palec z nosa wyciągasz i zaczynasz grać dopiero.
Rozumiem, ta zasada ma wielu zwolenników tutaj.
Świetna jest, gram akurat z przodu, także pasuje mi to od razu.
Co podoba ci się w tej imprezie najbardziej?
Myślę, że myślę, że właśnie to, że możemy, że jest ta reprezentacja bezdomnych i że można tak nawiązać kontakt, współpracę z nimi i ogólnie pokazanie takich, że nie ma stereotypów, że ktoś, kto nie miał kiedyś domu, teraz zajmuje się swoją pasją, robi to, co robi, lubi to i może grać razem z innymi i wcale nie jest jakiś odrzucony. I możemy się wspólnie integrować w takiej imprezie, przy takiej pogodzie i z takimi ludźmi.
E, Okej, a um, zmieniłabyś coś w tej imprezie, coś dodała, coś ujęła, może coś po prostu zmieniła konwencję czegoś?
Hmm. Myślę, że może więcej takiego właśnie grania, żeby bardziej może rozpropagować tą imprezę. Na przykład za rok, gdyby była taka impreza, to już więcej by ludzi przyszło, więcej by się zapisało. I może jeszcze jakieś dodatkowe, także jakieś też granie coś innego na przykład, żeby tak urozmaicić to.
Podoba się panu, panom ta impreza?
E, je, bardzo mi się podoba. E, rozmawialiśmy tutaj z naszymi chłopakami, wszyscy jesteśmy pod wrażeniem rozmachu, organizacji. E, czujemy się dopieszczeni, e, docenieni i fajna, fajnie, że się dzieje to na rynku cieszyńskim.
E, myśli pan, że takie boiska do piłki nożnej ulicznej są potrzebne w takich miastach jak Cieszyn?
One są wszędzie potrzebne, a myślę, że w Cieszynie jakby dwa, trzy takie powstały, by było rewelacyjnie.
E, podoba się panom atmosfera panująca w naszym mieście?
W Cieszynie?
Tak.
Bardzo, bardzo sympatycznie zostaliśmy powitani. Świetna organizacja turnieju, piękne miasto. Dużo pagórków, tutaj Maciej nad mięśniami łydek popracował, więc... Brzucha.
Super. A przyjadą Państwo jeszcze raz?
Na pewno.
Ja to już jestem z piąty czy szósty raz i na pewno przyjadę.
E, Co Ci się podoba w tej odmianie piłki nożnej?
Jest ciekawszy, jest ciekawa, jest dużo, dużo akcji, jest szybka ta gra, jest dużo technicznych rzeczy, no i atmosfera, jak widać, turniejowa. I to jest też fajna sprawa, nie?
E, Myślisz, że boisko do piłki nożnej ulicznej jest potrzebne w Cieszynie?
Yy, powiem ci, że mogłoby być dobrym rozwiązaniem, z tym, że trzeba jeszcze, jeszcze pracować i promować cały czas ten sport, żeby, żeby naprawdę tym się zainteresować, może by jakaś liga powstała albo coś w tym rodzaju.
E, Zmieniłbyś coś w dzisiejszej imprezie? Coś dodał, coś ujął?
Yy, może tylko delikatnie, jakbym miał czas się więcej zaangażować, to z mojej strony bym to zrobił. A, a ogólnie bardzo mi się podoba, może, może w przyszłym roku, jeżeli będzie więcej sponsorów, będzie mocniejsze wsparcie, to może się uda jeszcze to bardziej rozwinąć yy, i, i dopracować, no bo pierwsze, to jest pierwsza edycja, mam nadzieję, że nie ostatnia, więcej gości zaprosić, może jeszcze jakieś gwiazdy, był Irek, jest ta reprezentacja Polski, może jeszcze coś takiego, co jeszcze da kopa i z okolic ludzie poprzyjeżdżają dalszych, nie? I może jeszcze będzie jeszcze jakaś kontynuacja tutaj w okolicach, to jest, te, to jest też możliwe, no w każdym razie.
Czyli myślisz, że imprezy tego typu są potrzebne w naszym mieście?
Jak najbardziej. I w takiej pogodzie, w takiej atmosferze bawimy się wszyscy fajnie. No i myślę, że ludzie jak przychodzą, to też zawsze wejdą, zobaczą, co jest, bo jest głośno, kopią chłopaki w piłkę. No to to jest, to jest ciekawe, to jest pierwszy sport ponoć polski, więc
Podobno. Super, dzięki wielkie.
dziękuję również.
Otrzepać i się nie dać, nie paść ze strachu na ziemię, by żyć na czworakach jak zwierzę, że lepiej krwi utoczyć w bruk ulicy, umrzeć wolnym człowiekiem niż żyć jak niewolnicy. Za wolność! Za wolność! Za wolność! Za wolność!
Cześć Krzychu, e, jak podoba Ci się impreza?
Bardzo dobrze.
E, Co Ci się podoba najbardziej w piłce nożnej ulicznej?
To jest moje trzeźwienie.
Czyli rozumiem, że sport wyciąga Cię z nałogu, tak?
Tak. To jest moje trzeźwienie, to jest dla mnie druga pasja, można powiedzieć. Dobrze się tym czuję. I po prostu jakby tego nie było, to może bym zaczął dalej pić, no i to jest podstawa, nie?
Przegrywam walkę, kiedy się poddaję. Przegrywam walkę, kiedy się poddaję. Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo! Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!